Cześć, siemano, jestem Bartolo. Dziś mamy kolejny odcinek serii od zera do pół milionera, czyli odcinek z serii, w której dążymy za pomocą strony C S G O Skins do mojego Dream Cara, czyli Mercedes G L E czterdzieści pięć A M G. Oczywiście kod Bartolo daje Wam dziesięć procent przy doładowaniu, dwa dziesięć na start, codzienna darmowa skrzynka. Subskrypcja, tam na dole czerwony guzik wraz z dzwoneczkiem, jakiś komentarz, może jak minął Tobie dzień, drogi widzu. I najważniejsze, moje social media, a nie, przepraszam, najważniejsze jest kod Bartolo. Więc tak, budżet na dziś mamy dziesięć osiemset. Musiałem parę skinów spieniężyć i próbujemy zrobić dwie dychy. Czy się uda? Zobaczymy. Weźmy jakąś taką większą bitwę, w której brałem udział, w której naprawdę można było grubo wygrać. Zrobię to, ale na czterech graczy. Ponad połowę budżetu, jaki zaplanowałem. Ryzykowne, ale ostatnio wygrałem, więc już ładnie prowadzimy. Jest dobrze. Nie gadaj. Tak. Nie pierdol, że ja tu wygram. Wy to widzicie, widzowie? Urtlaw, nie, tak. Nie najdroższy. O nie. Jeszcze wygrywam. Automatik. Pierwszy, pierwszą bitwą. A czemu to sprze... Ale pierwszą bitwą. O kurwa. Wy to widzieliście? No, więc kończymy odcinek. Nie no, żartowałem, ale... Dobra, lecimy po trzy dychy. O ja. O ja, wy to widzieliście? Ile to trwało? Dwie minuty? W dwie minuty zarobiłem dwanaście tysięcy. Lubię tą pracę. Dobra, dołączmy. Lećmy do... Schodzimy albo do dwudziestu dwóch, do dwudziestu, albo do dwudziestu pięciu lecimy. Wy to widzieliście? No to grubo. Nawet już mam tytuł. W dwie minuty zarobiłem dwanaście tysięcy.
<laughs> Oczywiście przypominam o, wam o giveawayach, czyli Desert Eagle Pinstream, A W P, Hyper Beast, A K czterdzieści siedem Midnight Laminate, A K czterdzieści siedem, A K czterdzieści siedem, M cztery A jeden, U M P, U S P, Shadow Daggersy. Jako że dziś mam piękny dzień, dam wam te oto rękawice. Rozdawanie. Ten odcinek będzie coś koło dziesiątego maja, yy, czerwca, tak mi się wydaje. Więc zróbmy tak. O, nie, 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 godzina piętnasta zero zero. Zapisz. O nie, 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 kwota, edycja. Dam wam za jedenaście czterdzieści osiem, bo czemu by nie, zapisz. No i teraz czekamy, aż zaczną schodzić skiny, więc na razie nie będzie giveawayów, póki nie za... Dobra, dzielony na jedną skrzynkę. A Simofi co? No co nawet się nie zwróciło. Ale zróbmy taką na... Czemu w ogóle... Nie no, cztery dwieście nie. tysiąc osiemset max. No dobra, zróbmy tak. Na dzielonym. Cztery skrzynki. Ile ta skrzynka? czterysta dwadzieścia złotych. Widzicie, kochani? Kod Bartolo to jest potęga. Patrzcie na to. Nie no. Bitwa prawie zwrócona. Wy to widzicie, jakie mocarne skiny wpadają? No dobra, nie ma dużej zwrotki, ale coś bym z tego zachował. Eee, od najdroższych. To sobie zachowamy. O, niech w sumie tylko tyle. Aha. Mamy jeszcze siedemset złotych w budżecie. Na jedną skrzynkę. Czemu by nie? Chyba nie ja. No, bo samu. Kozak. sześćset pięćdziesiąt cztery. sto trzydzieści trzy, pięćdziesiąt pięć. No dobra, dobra. Te tańsze naklejkowe nie są takie fajne, ale zróbmy... Zaraz zrobię te drogie naklejkowe, gdzie mogą wpaść Katowice nocą.
W dwie minuty <laughs> zarobiłem dwanaście tysięcy złotych. Pięknie. Naprawdę jestem w totalnym szoku, bo tego się nie spodziewałem. No ale ta bitwa, mm, słabo ją widzę. O, Rosso trafił najdroższego. Tak, najdroższego, dokładnie. Więc no ja jakbym trafił najdroższego, to i tak bym nie był na prowadzeniu. Mm. Aczkolwiek jakbym trafił dwa, dwa razy najdroższego, to tak. Hmm. Rosso znów na prowadzeniu. Nie ma opcji, że to wygram. No. Dużo palę, nie? Zauważyliście? Mam jeszcze dziesięć procent płynu, to, to i tak długo, półtora tygodnia. czterdzieści koła buchów półtora tygodnia. Dobra, nawet nie patrzę na to. pięćset sześćdziesiąt osiem, to ja zrobię tą, tego gold case'a, on był z naklejkami. Mm, nie, to już za dużo. Gdzie jest gold case, gold case, gold case? Gdzie jest gold case? Jestem ślepy? Czy to to jest ta z naklejkami? To jest ta z naklejkami, tak. I z niej Katowice dropiły? No nie wiem, zróbmy za wszystko. No dobra, minimalnie. Znaczy to, no, a. Okej, okay, nie widzę teraz. Tak, to jest ta, dobra. Bitwa za pięćset osiemdziesiąt osiem. Wątpię, że ktoś dołączy, ale powiem wam, że tak. Hmm. Że zaczęło się źle. No, dokładnie. Bo, bo, raz, o, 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 dziękuję, ale trafił Kraków dwa tysiące siedemnaście. No dobra, dobra, to jest jeszcze do zrobienia. sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, no dobra, no. Dajmy temu szansę. A ile jest w ogóle na Katowice? Puh, zero przecinek zero jedenaście, okej. Więc tak, drogi widzu, kod Bartolo, który daje Ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start, codzienna darmowa skrzynka. No nie, to już raczej nie jest do zrobienia, aczkolwiek to jest niby tylko osiemdziesiąt złotych między mną a Rosso. Mogłem odpalić underdoga, to bym na sto procent wygrał, no ale nie pomyślałem. Myślałem, że to są Katowice. Mm, no, stówka różnicy.
Dwie stówki. No, sto pięćdziesiąt. Nie, to już nie jest do zrobienia. To nie jest do zrobienia, więc... A jednak? Tylko wygrałem? Uuu, dobrze. Dołączamy na jedną skrzynkę do Dodo, na Underdogu. Coś czuję, że ten Mercedes jest coraz bliżej. Ja. Nie. A to Underdog, ale to i tak się nawet bitwa nie zwróciła. Kurwa, nie zdążyłem. Te bitwy pojawiają się i znikają. Do czterech stówek bym coś zrobił. Lećmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na. No. trzynaście skrzynek. Utwórz. I czekamy dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Michael, Rosso i Emily. Zaraz zobaczymy, ile mam jeszcze w skinach hajsu, bo jestem ciekaw. Nie ja. A, a. Michael. Ale wiecie, to się dopiero zaczęło. Mm. Czemu te Katowice kosztują pięćdziesiąt cztery koła? osiem złotych różnicy, no. No dobra, teraz będzie więcej. sześćdziesiąt. Jeszcze siedem skrzyneczek, kochani, więc wszystko się... No nie. Było dobrze. Wyszło jak zwykle. Tutaj mamy Fire Serpenta. Słabiutko. Wciąż. Chyba że Long Doga trafię. Viper Beasta trafił. Co za chuj nie kolega, nie? Katowice, Katowice, Katowice. Pff, na pewno. No nie, nie ma szans. Chyba że wulkana trafię to. Jakiegokolwiek. Dobra, kochani. A nie, sprawdźmy, ile jestem do przodu. Szkoda, że nie da się odblokować i zablokować wszystkiego jednym kliknięciem. Ale tak, mamy dychę w skinach, dwadzieścia jeden w bilansie, czyli mamy trzydzieści koła bliżej do Mercedesa. Więc tak, jeśli spodobał Wam się materiał, zapraszam Was do subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, komentarza, Moje sociale media. Sociale media? Tak, niech tak będzie. I oczywiście kod Bartolo, który daje Wam dziesięć procent przy doładowaniu, dwa dziesięć na start, codzienna darmowa skrzynka, bo pamiętaj, kod Bartolo zawsze oddaje i dzięki niemu zawsze wygrywasz. Trzymajcie się, cześć.